Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj ze mną jest Skykerot.
Siema.
Wyjątkowo w tym odcinku Quantum Rage, a dzisiaj znowu sobie pogadamy o Battlefieldzie trójce, ponieważ Battlefield trójka, no już jakby na to nie patrzeć, jest to gra, która swoją premierę miała dość dawno na dzisiejsze standardy i zbliżamy się wielkimi krokami do premiery Battlefielda czwórki. Coraz więcej wad tej gry tak naprawdę mi wychodzi na wierzch. Jak już ten cały hype tak opadł, to zacząłem właśnie dostrzegać to, co w Battlefieldzie trójce mi się strasznie nie podoba. I między innymi nie podoba mi się cholernie tryb dla sześćdziesięciu czterech graczy. Przede wszystkim, zanim przytoczę jakikolwiek przykład, pogadajmy sobie o podstawowych mapach Kajkerot, bo zacznijmy od map miejskich.
Mhm.
Jakiekolwiek mapy miejskie, czy to nie jest Grand Bazaar, czy to jest Metro, czy to jest... Jeszcze jaka mapa miejska się tam nam znajdzie gdzieś. No powiedzmy,
Mm, no, no nie wiem, no nawet no Shark Canals, no, nawet kanały.
krótko... Właśnie, No Shark Canals. Krótko mówiąc, tego typu mapy, które bardzo się skupiają na walce na bliskie, średnie dystanse, ogólnie krótko mówiąc mapy miejskie, są tak tragiczne na sześćdziesięciu czterech graczy, że są praktycznie nie do grania.
Mhm.
Przytoczmy sobie na początek z, z tych standardowych map przykład operacji Metro. Operacja, znaczy operacja Metro i akurat Grand Bazaar przy okazji.
Tak, mhm. Bar
Ale operacja Metro to tak jakby jest najbardziej ekstremalny tutaj przykład. Powiedzmy, mamy tych sześćdziesięciu czterech graczy. Zaczyna się runda i wszyscy oczywiście zaczynają biegać do środkowego punktu, bo tam mamy ledwie ze trzy cztery flagi.
trzy. No A B C B jest clusterfuckiem.
Trzy, no dokładnie, trzy, trzy flagi yy, nawet na dużym conquestie, co jest po prostu, to, <laughs> krótko mówiąc, żenadą.
Znaczy na mecze no nie masz dużego conquestu, jest tylko mały conquest i właśnie z tego wynika problem.
No tak, ale duży, kon-, no, duży conquest to jest mały conquest, krótko mówiąc, nie? W ten sposób. No ale jak tam sytuacja wygląda? Jesteście na serwerze, który ma sześćdziesięciu czterech graczy i po prostu jest tak, albo jedna drużyna base rape'uje, e, nie wiem, albo U S A base rape'uje Rosję, albo Rosja base rape'uje U S A. Koniec, nie ma tam po prostu innej sytuacji. No chyba, że nie można przejąć jednego punktu, a mianowicie B, no to wszyscy zaczynają rzucać granaty. Wiesz, co mi to przypomina, Kajkerot? Zgadnij.
No nie mam pojęcia.
To mi przypomina momentami Call of Duty, bo kiedyś jak grałem w Call of Duty cztery na serwerach, które miały jakąś tam właśnie większą ilość osób, to tam po prostu to się wszystko kończyło na tym, że wszyscy spamowali granatami, licząc na to, że kogoś trafią, nie?
Mhm.
Szczególnie dobrym przykładem była taka mapa Kill House, którą później dodali. Wszystko można było w tej mapie praktycznie przestrzelić, bo to było cieniutkie drewno i wszyscy rzucali byle gdzie granaty, bo one praktycznie dochodziły do spawna przeciwnika. Jest mniej więcej taka dokładnie sytuacja na Metro. To jest mapa, która moim zdaniem jest porażką jakiegokolwiek designu. Przede wszystkim dlatego, że Nie ma tam praktycznie możliwości sflankowania przeciwnika. To jest prosty korytarz, w którym zostały wydarte jakieś po bokach dziury, w których no niby można się schować. Prawda, prawdą jednak jest to, że przyjdzie gościu z granatnikiem i wszystkich zaczyna rozwalać i ma wielkiego skilla, nie? To jest chyba jedyne, co to...
No tak.
Do czego to może być przydatne, to chyba nabijanie statystyk, ale to takie nabijanie statystyk w takim bardzo...
Już oporowe dla shitbucketów, no.
E, takim, takie bardzo oporowe nabijanie statystyk, bo naprawdę widziałem ludzi, którzy nie potrafili w ogóle grać, ale na metro wymiatali po prostu niesamowicie. <laughs> Nie wiem, ty chyba grałeś, pamiętam kiedyś dużo na tych, na tych serwerach sześćdziesiąt cztery,
E, tak, z Chłapcą przede wszystkim, ale to było mm, tak, nabić sobie.
żeby właśnie sobie tak, dozbierać jakieś punkty, nie?
E, mhm, tak, no najczęściej właśnie do Recona, bo stawiasz po prostu czujnik ruchu i masz zapewniony, nie wiem, po rundzie, po dwóch medal.
No to wiesz. Znaczy przede wszystkim problem jeszcze jest z tą mapą y, jeden. Ta mapa została zaprojektowana od początku do końca dla Rusha i na Rushie, na Rushu, <laughs> znowu mi się kręci język, na trybie Rush y, bardzo łatwo, y, inaczej nie bardzo łatwo, tylko bardzo fajnie się grało, bo ta mapa nawet jakoś była w ten sposób zbalansowana, że y, no naprawdę trzeba było się ruszyć tą drużyną, żeby przejąć ten kolejny i kolejny punkt.
Mhm.
Jednak na Conquestie no to to po prostu nie działa. Tutaj zatrzymujemy się na jednym punkcie i tam walka się toczy przez całe trzy tysiące ticketów, jeżeli ktoś, ktokolwiek sobie na taki serwer wejdzie.
Mhm. Bo najczęściej są właśnie takie serwery. No.
No, dokładnie.
Face it. No.
Metro po prostu jest moim zdaniem mapą, nawet na Rushu, po prostu fail jakiegokolwiek designu, ale...
Znaczy, na Rushu dobra, jest mapą dobrą, ale Conquest powinien mieć zupełnie inne punkty.
Mhm.
Powinien mieć więcej punktów, przynajmniej pięć, gdzie te strefy otwarte z Rusha już po prostu są dostępne.
No tak, ale mimo wszystko jednak ta mapa i tak jest dobra tylko na trzydziestu dwóch graczy w trybie Rush, moim zdaniem, bo nadal na sześćdziesięciu czterech graczy po prostu jest zbyt duża kompresja ludzi w jednym punkcie. I moim zdaniem dochodzi często do takiej sytuacji, gdzie żeby przejąć jakiś powiedzmy punkt, nawet flagę czy M COM w trybie Rush, no to musimy wyeliminować jakąś część drużyny, po to, żeby tam było czysto, żebyśmy mogli tam podejść i podłożyć bombę. Jednak ze względu na sytuację, jak mamy sześćdziesięciu czterech graczy, ktokolwiek sobie postawi jakiegoś spawna, medycy mogą natychmiastowo wszystkich revive'ować, to tak naprawdę nie da się wybić ludzi, bo albo się odradzają, albo się spawnują na tych beaconach i nie ma po prostu możliwości ze względu na tak dużą koncentrację graczy w jednym miejscu, żeby cokolwiek tam zrobić.
Mhm.
Także niestety na sześćdziesięciu czterech graczy, czy jeden tryb, czy drugi, niestety ta mapa jest kiepska, ale Żeby wam pokazać dokładnie i dosłownie, jaki jest problem z mapami moim zdaniem w Battlefieldzie trójce na sześćdziesięciu czterech graczy, przytoczmy sobie mapę Back to Karkand. Nie bez powodu ten gameplay, który widzicie w tej chwili, jest właśnie z mapy Strike at Karkand, ponieważ jest tu... Mogę tutaj wam pokazać dosłowne porównanie, dlaczego jest tak, jak jest. Ja praktycznie nie lubię grać na żadnych mapach, podkreślam, żadnych mapach oprócz Armored Kill na sześćdziesięciu czterech graczy, dlatego, że jest po prostu za duży chaos.
Bo one akurat robią to dobrze.
Znaczy tak, Armored Kill akurat ma tak duże mapy, że naprawdę ta koncentracja graczy po różnych punktach jest bardzo równomiernie rozłożona, ale akurat nie o Armored Kill chcę tutaj gadać, tylko właśnie konkretnie o, back, o mapie, nie Back to Karkand, już się przyzwyczaiłem tak mówić, tylko Strike at Karkand. Macie tutaj teraz dwa screenshoty. To są wersje map z Battlefielda dwójki. Praktycznie to, co widzicie po lewej, czyli wersja dla trzydziestu dwóch graczy, dokładnie to mamy w Battlefieldzie trójce. Widzicie jeszcze też po swojej prawej stronie drugą wersję tej mapy na sześćdziesięciu czterech graczy. Jak prosto zauważyć, różnica jest taka, że mamy dwie dodatkowe flagi. Wydaje się, że to niewiele, ale zobaczcie, jak dużo terenu jest jeszcze wokół tych flag. Te dwie dodatkowe flagi powodowały to, że um, część ludzi rozkładała się właśnie na te dwie flagi, aby je przejąć bądź bronić. Także walka rozkładała się bardziej równomiernie praktycznie na wszystkich punktach w Battlefieldzie dwójce i nie było takiego chaosu. Jak ja to mówię, w Battlefieldzie trójce jest tak, że mamy właśnie zupełnie tak jak w Metro, zbyt dużą koncentrację ludzi na jednym punkcie i właśnie jest taka sytuacja, że próbujemy wyeliminować team, żeby przejąć flagę, oni się respawnują na beaconach, medycy ich leczą, ludzie dają sobie amunicję, oczywiście medycy mają nieskończone revive'y, także mogą ich podnosić ile chcą, no i niestety sytuacja wygląda tak, jak wygląda. Po prostu nie da się grać na sześćdziesięciu czterech graczy na tej mapie. Battlefield, nie wiem dlaczego nie zdecydowali się dać tej wersji dla, z Battlefielda dwójki do Battlefielda trójki, że mamy tam te dwie dodatkowe flagi, bo myślę, że to by em, sporo bardziej wybalansowało całą rozgrywkę w Battlefieldzie. E, I mhm.
Znaczy, wiesz co, według mnie to idzie w ten sposób, że nie została ta mapa większa wsadzona, ze względu na łatwiznę, że łatwiej zrobić jedną grę od razu do wszystkiego, niż po prostu w, w jednej wersji dać większą mapę, a w drugiej mniejszą.
Czy wiesz co, ja jeszcze widzę taki jeden problem, że w przypadku Battlefielda to ja mam troszeczkę wrażenie, że oni jak projektowali jakąś mapę, to powiedzmy tak, projektowali mapę A na tryb Conquest, nie?
Jak spro-, zaprojektowali tą mapę na tryb Conquest, to później jeszcze dorzuc-, dorzucali do tego inne tryby i tak naprawdę nie mieli za bardzo możliwości dostosowania tej mapy do trybu Rush, bo musieliby naprawdę mocno e, zmieniać mapę. Tak jak powiedzmy w przypadku Metro, no ta mapa została widać konkretnie zaprojektowana pod Rush, a później dorzucono Conquest, Demawend Ping, dokładnie, dokładnie w ten sposób.
Mhm. Tak samo i Demawend.
I teraz jakby to tutaj ująć? Problem jest taki, że w przypadku Battlefielda dwójki nie było oczywiście trybu Rush, ale zrobili jedną rzecz, żeby wybalansować całą rozgrywkę na każdą ilość graczy. Na szesnastu graczy była inna mapa. W sensie, może nie inna mapa, mapa zawsze była ta sama, tylko była ograniczona tymi sztucznymi polami, tam jak wyjdziecie za pole, to za dziesięć sekund was zabiją, o takie pole mi właśnie chodzi. W ten sposób ograniczali te mapy. Była wersja dla szesnastu graczy, tak jak powiedziałem, była wersja dla trzydziestu dwóch graczy i była wersja dla sześćdziesięciu czterech graczy, także dla kogoś zawsze coś takiego było i mogli to po prostu tak samo prosto zrobić, tak jak w Battlefieldzie dwójce, czyli dać mapy, które już mają gotowe, tylko je poograniczać sztucznie przez właśnie te pola i byłoby super. Mogliby dorobić te dwa głupie punkty, myślę, że nie kosztowałoby ich to bardzo dużo, szczególnie, że mapę mają już gotową praktycznie z Battlefielda dwójki, ale nie mam pojęcia, dlaczego się na to zdecydowali. I właśnie moje pytanie teraz jest takie, czy uważasz na przykład, że to jest bardziej wina z jakiegoś powodu E A Games, bo może ich na przykład pospieszali, czy uważasz, że mm, na przykład to jest wina DICE i ich projektu? Bo ja troszeczkę mam tutaj wrażenie, jakby to nie była, wiesz, wina do końca E A Games, bo mieli dość sporo czasu na zrobienie Battlefielda trójki, tylko bardziej DICE i ich jakby tam wewnętrznych testów gameplayowych.
Z tym, no właśnie, ale to właśnie to jest na zasadzie takiej, jak mówiłem, że nie oddzielili jednego od drugiego, tylko zrobili mapę w dwóch rozmiarach, bo tak było szybciej.
No trochę, trochę racja, także niestety tryb dla sześćdziesięciu czterech graczy w ogóle nie działa w przypadku praktycznie każdej mapy w Battlefieldzie trójce. Najlepszym tego przykładem niech będzie właśnie Armored Kill. Armored Kill ma masywne mapy, ma mnóstwo pojazdów, ma mnóstwo miejsca, żeby wszyscy się pomieścili. I mimo tego, że może tam flag nie ma jakoś strasznie dużo, bo są mapy, na których tam nawet chyba flaga dochodzi ledwie do F, niektóre tam dochodzą czasami do G z tych większych map. Tam jest tak duże rozłożenie graczy pomiędzy pojazdami, piechotą, em, czołgami i tak dalej, że po prostu nie ma tego problemu.
Mhm.
To jest idealny przykład, że te mapy po prostu powinny być większe. Jeżeli na przykład by projektowali Grand Bazaar, to uważam, że powinni dorobić jeszcze jakieś dodatkowe miejsca, gdzie ludzie mogliby po prostu atakować, bo tak to jest jeden wielki chaos. Rzucanie granatów, strzelanie z granatników i R P G i tyle. I kampienia się po prostu w jednym miejscu.
Bo chyba przyznasz, że powiedzmy, kiedy jest tych sześćdziesięciu czterech graczy, powiedzmy na Grand Bazarze i wszyscy ustawią się na punkcie B, to się po prostu zaczyna jedna wielka kamperiada.
Mhm.
Jedn-, jeden człowiek kampi drugiego i tyle. <laughs> I oczywiście medycy wszystkich ponoszą, nie?
Znaczy no, to jest to, o czym była mowa w poprzednim e, no ujęciu, że tak to nazwę, w poprzedniej próbie, że e, Operation Clusterfuck jest tylko, żeby sobie staty nabić.
No tak, ale Grand Bazar jednak już nie był, wiesz, chyba tak projektowany, zdaje mi się, żeby, żeby to tak wyglądało. Po prostu...
Gra... No nie, Grand, Grand Bazaar no akurat wydaje mi się, że był właśnie mm, robiony tak.
No.
e, mm, no nie mogę tego za bardzo ująć. No wzięli po prostu metro i stwierdzili, o tutaj trochę źle zrobiliśmy i tak na podstawie swoich błędów ogarnęli, że o, w ten sposób możemy to ogarnąć.
Znaczy, wiesz co, ja jeszcze widzę, że może być jeden problem, jak to, jak, jak to wyglądało, dlaczego ten tryb został tak schrzaniony, a mianowicie to, że mm, jakby DICE projektowało wszystkie swoje mapy z myślą o trzydziestu dwóch graczach, nie?
Mhm.
Ale mógł być problem z tym, że jak, w jakiś sposób myśleli, że jak nie wrzucą do tego Battlefielda sześćdziesięciu czterech graczy, no to ludzie będą trochę narzekać, tak jak w przypadku Bad Company, że no były tylko serwery na trzydziestu dwóch graczy i tak naprawdę te mapy stały się mniejsze zawsze w Battlefieldzie dwa czy dwa jeden cztery dwa, czy chyba w sumie w jakimkolwiek innym Battlefieldzie zawsze można było grać w te sześćdziesiąt cztery osoby i to działało fajniej. I mam wrażenie, jakby tutaj ten tryb sześćdziesięciu czterech graczy wepchnęli trochę na siłę, no bo jednak <laughs> jakby nie patrzeć, mamy mapę dla trzydziestu dwóch graczy i pakujemy tam praktycznie dwa razy tyle graczy, co już jest na serwerze.
Mhm.
No to masakra, po prostu robi się taka koncentracja ludzi, że nie da się po prostu nic zrobić. No jeszcze szczególnie dla mnie ten tryb sześćdziesięciu czterech graczy nie działa przy tej mechanice, która jest w Battlefieldzie. Nie wiem, czy wiesz do końca, jak na przykład to było w przypadku Medyka w Battlefieldzie dwa, bo chyba ty nie grałeś, nie?
Nie, akurat nie miałem okazji.
No właśnie, no to w Battlefieldzie dwa, szybko ci tutaj to wytłumaczę i przy okazji widzom, którzy też nigdy nie grali w Battlefielda dwa, to było tak, że pomijam tutaj kwestię broni, mówię tutaj o defibach i apteczkach. Apteczki dosłownie się rzucało na ziemię i mogliśmy powiedzmy rzucić trzy apteczki na ziemię ym, i tyle, i przez jakiś czas nam się to ładowało. Kiedy ktoś sobie podszedł do takiej apteczki, no to automatycznie zdrowie mu się regenerowało tam po krótkiej chwili dosłownie na sto procent. Był taki mały lag, co akurat moim zdaniem było fajne, bo jeżeli ktoś sobie podszedł do takiej apteczki, a ktoś go jeszcze zdążył strzelić, no to wtedy mieliśmy szansę po prostu zdobyć sobie tego fraga. Także tak działały apteczki. Można było też powiedzmy wyjąć apteczkę, stać koło gości i ich leczyć po prostu tak jak w przypadku apteczki w Battlefieldzie trójce, tylko działo się to sporo, sporo wolniej.
Mhm.
A defiby też miały jakby ograniczony czas działania, także mogliśmy, nie wiem, zrobić trzy defiby czy cztery I też musieliśmy dość długo czekać, zanim nam się to naładuje. Także nie było takich sytuacji, gdzie po prostu odradzaliśmy armię zmarłych zombie, <laughs> dosłownie mówiąc, tak jak to się dzieje czasami w, Battle, w Battlefieldzie mm, trójce niestety. Także niestety przy tej mechanice tak duża ilość osób po prostu nie działa.
Mhm.
Powinno się coś zmienić. I teraz, jakie mamy tutaj życzenia do Battlefielda czwórki, nie? Kajkerot? Przydałoby się przede wszystkim mapy, które są większe, sporo większe na tylu graczy, nie?
Znaczy, wiesz... Znaczy, nie wiem, czy to ma sens. E, właśnie większe. sześćdziesiąt cztery rzeczywiście dobrze się gra na niektórych mapach.
Znaczy, może inaczej, powinny być, powinny być po prostu dostosowane.
I to jest tak.
Jeżeli powiedzmy chcemy grać na trzydziestu dwóch graczy i uważamy, że taka mapa nam pasuje, no to jest taka wersja, tak?
No tak, mhm.
Ale powinni przygotować wersję dla sześćdziesięciu czterech graczy, która jest duża i rozległa, jeżeli ktoś chce grać na tych, na tych trybach, i ewentualnie pomniejszyć ją jakoś tymi granicami, żeby zrobić wersję dla trzydziestu dwóch graczy, nie?
No tak, i to... A, a drugie, co bym powiedział, to właśnie a propos odradzania i medyków, to jest to, że, powin-, że przynajmniej powinni zrobić tak, jak było w Bad Company dwa. E, mianowicie, że jest, jest dłuższa animacja, bo animacja jest znacząco dłuższa i przez to nie ma po prostu medic trainów.
Bardzo, bardzo możliwe. Ja myślę, że tutaj jakby rozwiązaniem tego problemu jest rozdzielenie tych klas na kilka pomniejszych, też jak to było w przypadku dwójki, bo niestety moim zdaniem to, co zrobili DICE'owcy już praktycznie chyba od Battlefielda dwa jeden cztery dwa, że kompresowali te kilka różnych klas w cztery, praktycznie tylko klasy, które miały jakby te same możliwości, co te, które, co te, co te klasy, które zostały usunięte z dwójki. Nie podziałało zbyt dobrze, bo właśnie jest zbyt dużo takich konfigów, które są po prostu zbyt mocne, które są O P. Ja uważam, że powinni rozdzielić trochę te klasy i powiedzmy, nie wiem, szturmowiec to jest szturmowiec, on nie leczy, on nie defibryluje ludzi, on po prostu walczy. Medyk ma słabsze karabiny, którymi powiedzmy byłby się w stanie bronić, jak karabiny typu P D W, chociaż to raczej nie powinienem mówić P- karabiny, tylko submachine guny, i żeby było trochę poprawniej.
No tak. Mhm.
W każdym razie on powinien dostać właśnie takie słabe bronie, bo zawsze był, była taka...
Na blis-, na bliski dystans po prostu, żeby móc się obronić i wspierać drużynę.
Te... Tak. Bo zawsze była taka tendencja w grach multiplayer, która moim zdaniem była bardzo dobra. Przytoczę tutaj może dość starą grę, ale nazywa się ona um, Wolfenstein Enemy Territory, gdzie jak graliśmy medykiem, chociaż może to zły przykład, nie pamiętam już dokładnie, jakie tam klasy były, ale tak mi się zdaje, że on dostawał jakąś taką słabą giwerkę, którą właśnie mógł walczyć głównie na bliskie dystansie. Myślę, że jakby dać tutaj takie karabiny typu P D W, no to byłoby to dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
No i medyk jakby też powinien być osobną klasą od Assaulta. Nie jestem pewien co do mechanika. Mechanik był bardzo dobrze zbalansowany, uważam, że powinien zostać tak jak jest. Może tam jakieś drobne zmiany oczywiście powinni w nim wprowadzić i na pewno coś tam wprowadzą w przypadku mechanika. Tego jestem pewien. Recon powinien dostać jakiegoś większego boosta, bo w sumie Recon też się przydaje czasami na sześćdziesięciu czterech.
Czy wiesz co, wydaje mi się, że powinno być zrobione trochę taki bardziej w stylu Bad Company dwa, gdzie jednak miałeś snajperkę, która zabijała na hita, ale i miałeś motion ball, gdzie musiałeś po prostu być agresywnym, a nie stawiasz sobie czujnik i kampisz.
No, coś, coś w tym sposobie mniej więcej. No, nie wiem, czy tu jeszcze coś można w ogóle powiedzieć o tych sześćdziesięciu czterech graczach. Myślę, że chyba przytoczyłem wam tutaj przykład, jak to mniej więcej powinno według mnie wyglądać. Ja tutaj widzę, że już nagrywamy od dziewiętnastu minut, a materiał mam dwadzieścia dwie minuty. Także myślę, że będę już kończył.
Mhm.
Jeszcze będzie jeden materiał a propos E A Games znowu. Zgadnijcie, no shit Sherlock. I Dead Space'a trójki, który strasznie mnie zawiódł, szczerze mówiąc. Nie, nie chodzi mi o samego Dead Space'a. Dead Space był dobry, ale to, co zrobiło E A Games, spowodowało mi zepsucie całego Dead Space'a. Dosłownie. I Kajkerotowi chyba też.
No dokładnie, mhm. Tak, i to w dzień po prostu wrzucony w plecy, bo nie tego się spodziewaliśmy.
No ale to już jakby na przyszły odcinek Quantum Rage. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć.